Dlaczego powstały te książki? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Wciąż i wciąż jest prawda odkrywana na nowo. To droga Twojego rozwoju. Interesuje Ciebie nawet, jak wygląda ziemia w oczach zaświatów. Zdajesz sobie sprawę, że życie to opowieść o przemienianiu się. Przestrzeń, która powinna być pozbawiona zakazanych poglądów. Zanim przyjdzie jutro, ta oczekiwana przez Ciebie epoka serca, uczysz się być zawsze pięknym, zdrowym człowiekiem. Wspierają Ciebie w tym przyjaciele świata, bo potrzebna jest Ci siła wibracji, by nie dotyczyły Ciebie przystanki życia. Odkrywasz tajemnicę świata energii. Interesuje Ciebie ten i tamten świat. Masz świadomość, że materię i niematerię łączy niewidzialna, złota nić. Wyczuwasz ją, gdy dotykasz nieba, gdy zachodzi w tobie rozświetlenie wewnętrzne. To twój symboliczny powrót do domu, do bycia szczęśliwym człowiekiem. Trzeba mówić o miłości nieba i ziemi, odnajdywać swój eliksir szczęścia. Jest nim osiągana na wielu płaszczyznach jedność, znajdywane poza schematami wspierające Ciebie pozytywne impulsy.